Bardzo popularne są operacje bariatryczne.
Mhm.
Czy w takim razie taka operacja też może wpływać w jakiś sposób na nasze włosy?
Zdecydowanie tak. Tutaj mamy bardzo taką szybką i intensywną redukcję. Dodatkowo dochodzi do tego jeszcze stresor związany z samą operacją. Operacja bariatryczna jest bardzo trudną, bardzo skomplikowaną i wielogodzinną operacją. Czyli mamy duże obciążenie wynikające z samej operacji, dodatkowo znieczulenie, anestezja w pełni. Ona również nie sprzyja temu, żeby włosy dobrze rosły. Dochodzi do tak zwanego szoku po podaniu tej trucizny, jaką jest anestezja. I to są jeszcze takie dodatkowe czynniki, które mogą ten proces przyspieszyć. Ja miałam przyjemność poznać osoby, które są po operacjach bariatrycznych. W większości przypadków te włosy wypadają, ale miałam też przyjemność poznać kilka osób, u których włosy nie wypadały. I tutaj zawsze warto podkreślić ten czynnik osobniczy. Natomiast jeżeli mówimy o takiej statystyce, w trakcie redukcji włosy będą wypadać. Jak się przed tym chronić, powtórzę, różnego rodzaju suplementy z aminokwasami, zabiegi wspomagające poprawę jakości włosów, ale przed tą redukcją. Bo jeżeli już jesteśmy w trakcie, jeżeli zrzuciliśmy dwadzieścia trzydzieści kilogramów, to jest już tak trochę przysłowiowa musztarda po obiedzie i wtedy no, ratujemy to, co jest, ale nie ograniczymy już tego wypadania.